Witam serdecznie na pierwszej części debaty kandydatów na urząd prezydenta Olsztyna. Zaproszenie Państwa i Państwa gośćmi są pan Mirosław Arczak.
Dzień dobry.
Pan Bartosz Grucela.
Dzień dobry Państwu.
Pan Grzegorz Smoliński.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor, Panie redaktorze.
Pan Robert Szewczyk.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Państwu.
I pan Marcin Możdżonek.
Dzień dobry wszystkim.
A debatę dla Państwa będą prowadzili Zuzanna Leszczyńska i Igor Hrywna. Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie. W pierwszej części naszej debaty kandydaci odpowiedzą na dwa takie same pytania. Czas na odpowiedź to, przypominamy, 90 sekund. Kolejność miejsc, a za tym idzie odpowiedzi. Panowie losowali przed wejściem do studia. No i drodzy Państwo, pierwsze pytanie dotyczy energetyki. Jak widzicie Państwo przyszłość energetyczną Olsztyna? Czy, a jeżeli tak, to kiedy Olsztyn odejdzie od węgla i w jaki sposób powinno się to odbyć? Proszę bardzo, pan Mirosław Arczak.
Dziękuję za to pytanie, bo to potężne wyzwanie, które przed nami stoi. Energetyka to nie tylko węgiel i o tym chcę powiedzieć, ponieważ musimy oprzeć się na kilku filarach. Jednym z tych filarów to inwestycje, drugim to modernizacje, trzecim naprawdę ważnym filarem to oszczędności, potem edukacja i informacja. Inwestycje obejmują wszystkie możliwe do zrealizowania działania przy użyciu środków budżetowych, jak również zewnętrznych, które spowodują zwiększenie naszej niezależności energetycznej. Jeżeli chodzi o modernizację, to wszystkie gminne, komunalne budynki, placówki edukacyjne, nasze spółki powinny w ramach modernizacji wyposażać się w instalacje, które powodują wytwarzanie energii i zwiększanie niezależności energetycznej. Jeżeli chodzi o oszczędności, tutaj potężne pole do popisu, począwszy od oświetlenia ulicznego, które jeszcze niestety, chociaż jesteśmy liderem, ale jednak wymaga wielkich nakładów, to modernizacja oświetlenia we wszystkich jednostkach, począwszy od szkół, przedszkoli, aż do jednostek spółek miejskich. Jeżeli chodzi o edukację i informację, to bez powszechnej wiedzy wśród mieszkańców o tym, jak oszczędzać, że warto wchodzić w programy i rządowe, i nasze samorządowe, że warto iść w stronę niezależności energetycznej, a z drugiej strony przy okazji proekologicznych zachowań, to jest bardzo istotne i tutaj wielkie pole do popisu dla naszych organizacji pozarządowych, dla których przewiduję zwiększenie dotacji na takie działania.
Dziękuję bardzo. Proszę pan Bartosz Grucela.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, odpowiadając na to pytanie, że Olsztyn od węgla odejdzie jak najszybciej i powinniśmy wszyscy razem działać na tyle sprawnie, żeby właśnie ta emisyjność miasta Olsztyna, spółek podlegających Olsztynowi była jak najmniejsza i odbywała się jak najszybciej. My w programie, w naszym Lewicy, z którym idziemy do tych wyborów, mamy taki pomysł utworzenia olsztyńskich elektrowni słonecznych na dachach budynków wspólnot miejskich, wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni mieszkaniowych. Chcielibyśmy za pomocą pieniędzy europejskich przy wydatnym kierowaniu projektem utworzyć farmy fotowoltaiczne, dzięki temu, by właśnie w długofalowej perspektywie obniżyć tą energochłonność naszych budynków w całym mieście. Ale pamiętając, mówiąc o odejściu od węgla, musimy pamiętać o tym, że Olsztyn nie jest samotną wyspą, która nagle najwięcej emituje w całym kraju. Nie odejdziemy od węgla bez porządnych programów rządowych. Od samego początku Partia Razem mówi o tym, Lewica mówi o tym, że powinniśmy w Polsce postawić na budowę elektrowni jądrowej. Mówiliśmy o tym jako pierwsi i traktowano nas, śmiano się z nas, a teraz wszyscy powtarzają też, że powinniśmy budować polską elektrownię jądrową. Czysta energia w połączeniu z miksem z odnawialnych źródeł energii powinna być rozwiązaniem dla Olsztyna, ale też dla wszystkich miast i gmin w Polsce.
Dziękujemy. I pan Grzegorz Słoniński.
O, dziękuję bardzo. Prawie zapomniałem, jakie było pytanie, ale dzięki poprzednikom już jak gdyby nakieruję może na inne tory troszeczkę, bo pewne wypowiedzi będą się powtarzać i one są oczywiste. Mamy w Olsztynie bardzo duży napływ, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, farm fotowoltaicznych oraz instalacji fotowoltaicznych. No farm to może za dużo powiedziane. Mamy instalację termicznego przetwarzania odpadów, która może wytwarzać i energię, i ciepło. Natomiast tutaj podstawowym problemem, o którym bardzo wiele osób zapomina, naprawdę jest to jedna z większych bolączek, to jest brak przygotowania sieci do odpowiedniego przesyłu. Z tego względu, że sieci są przygotowane na przesył, bo są budowane często w latach 60., 70., a nie na odbieranie energii wytworzonej przez podmioty. I tutaj trzeba by było po prostu zrobić tak, by ustawowo ten problem rozwiązać, wprowadzić nowe rozwiązania specustawą, tak żeby można było budować sieci energetyczne jak drogi w Polsce, bo inaczej problemy własnościowe zatrzymają rozwój energetyki w Polsce odnawialnych źródeł energii. Natomiast w Olsztynie obserwujemy bardzo duży napływ wniosków o fotowoltaiki przydomowe, przy różnych instytucjach funkcjonujących w mieście. Także to jest rzeczywiście przyszłość, natomiast od węgla tak szybko nie odejdziemy.
Dziękujemy. Pan Robert Szewczyk.
Przyszłość energetyczna Olsztyna, przypomnę.
Dobrze. Zrównoważony rozwój jest tutaj kluczem, ponieważ energetyka polska jest jeszcze w dużej mierze oparta o węgiel, ale miasto ma tutaj coś do zrobienia. Przestawiamy powoli naszą komunikację na prąd, czyli tramwaje jeżdżą na prąd. Kupimy w najbliższych latach znowu elektryczne autobusy, będziemy rozwijać tą bazę i dlatego Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Ciepłowniczej i MPK, czyli miejski przewoźnik, musi zainwestować w najbliższym czasie po prostu w farmę fotowoltaiczną, na którą miejsce już mamy. To oznacza, że nasze autobusy, nasze tramwaje, nasz transport publiczny będzie mógł jeździć na paliwie, które sami wytwarzamy. To oznacza, że po prostu to paliwo będzie tańsze, nie będziemy płacić pośrednikom, nie będziemy płacić akcyzy. Muszą się dokonać jeszcze pewne zmiany w prawie, ale jest to kierunek najlepszy, najzdrowszy dla naszego miasta. Oczywiście rozwiązań jest jeszcze wiele. Miasto może na przykład budować biomasę, żeby wykorzystywać te zasoby z odpadów, które mamy, które dzisiaj kompostujemy, ale trzeba szukać rozwiązań, które są korzystne dla mieszkańców i dla portfeli naszych mieszkańców.
Dziękuję. I pan Marcin Możdżonek.
Dziękuję. Szanowni Państwo, Olsztyn musi być miastem zielonym, ale nie kosztem nas, nie kosztem mieszkańców. Ogólnopolski trend wychodzenia z węgla, ograniczania go w miksie energetycznym wygląda następująco. Za ubiegły rok na terenie całego kraju mieliśmy 63% jego udziału. U nas w Olsztynie jest to około 35%, więc dużo, dużo poniżej średniej. Pamiętajmy, że niestety paliwa kopalne są, dopóki nie mamy elektrowni atomowej, są największym stabilizatorem dostaw energii i bezpieczeństwa energetycznego. Odnawialne źródła energii na dzisiaj są tylko uzupełnieniem wszystkich dostaw, bo w zależności od pogody, czy przestanie wiać wiatr, czy będzie niebo zachmurzone, nie będziemy mogli z tym sobie inaczej poradzić. A pamiętajmy też, aby poszanować nasze portfele, bo ubóstwo energetyczne dotyka jednak Polaków, ale z drugiej strony rośnie też nam świadomość i jeżeli chodzi o energetykę i o dodatkowo jeszcze źródła energii, to co już tutaj padło od moich przedmówców, Olsztyn powinien pomyśleć właśnie o farmie fotowoltaicznej, ale gdzieś w innym miejscu, żeby sobie zbilansować te wszystkie braki. No i musimy też pochylić się nad problemem, jakie mamy na niektórych osiedlach, czyli zimą tego smogu, który nas dotyka.
Dziękujemy bardzo. Przechodzimy do drugiego pytania. Teraz zacznie pan Marcin Możdżonek. To pytanie o komunikację miejską. Czy w jakiejś dającej się przewidzieć perspektywie jest w ogóle taka możliwość, żeby komunikacja miejska w Olsztynie była darmowa, tak jak w mniejszych miastach? Jeżeli nie, to czy chociażby bilet miesięczny, żeby tak jak teraz kosztuje 150 zł, żeby kosztował mniej, chociaż troszeczkę mniej. Proszę bardzo.
A więc, Szanowni Państwo, musimy zacząć od tego, że nie ma czegoś takiego jak darmowa komunikacja miejska. Komunikacja może być bezpłatna, ale finalnie i tak za nią zapłacimy my, mieszkańcy, w podatkach. Pierwszą rzeczą, jaką można zrobić, to rozszerzenie programu bezpłatnych przejazdów uczniów o uczniów szkół średnich. Co zrobić, aby bilety były tańsze, aby przejazdy były dużo korzystniejsze finansowo dla naszych mieszkańców? Musimy doprowadzić do dopływu pasażerów do naszej komunikacji miejskiej, musimy ją usprawnić. Takim obowiązkowym punktem powinno być wybudowanie parkingów, parkuj i jedź, gdzie mamy takie możliwości, chociażby Dywity, Gutkowo, stacja przy Gutkowie, czy przedłużenie węzła komunikacyjnego do węzła Pieczewo, gdzie moglibyśmy postawić taki parking, który obsługiwałby okoliczne gminy, a jak również i autokary turystów, którzy do nas przyjeżdżają. I wtedy ta komunikacja zdecydowanie mogłaby nabrać trochę rozpędu. Najpierw musimy przede wszystkim zmienić też zarządzanie w MPK, tak aby te środki, które są wydawane, były wydawane rozsądniej. Musimy zdecydowanie poprawić takt autobusów, częstotliwość ich kursowania, tak aby komunikacja miejska zaczęła się opłacać przede wszystkim. Jak to zrobimy, wtedy usiądziemy do rozmów i będziemy mogli pomyśleć o tym, co zrobić, żeby ulżyć naszym obywatelom finansowo.
Dziękuję bardzo. Pan Robert Szewczyk.
Kilka lat temu wraz z grupą radnych z Koalicji Obywatelskiej zaproponowaliśmy i Rada Miasta to przyjęła i wprowadziliśmy darmowe przejazdy dla dzieci do 8 klasy podstawowej. Dzisiaj chciałbym i zaproponuję to nowej Radzie Miasta, żeby wprowadzić darmową komunikację do 18 roku życia w Olsztynie. I tak jak wtedy wydawało nam się, liczyliśmy, co się wydarzy, czy wiele stracimy, ile będziemy musieli dopłacić więcej do transportu publicznego. Okazało się, że wcale nie dopłacaliśmy więcej, ponieważ przesiedli się rodzice, którzy przestali wozić dzieci do szkół. Okazało się, że bilans wyszedł na zero. Myślę, że podobnie może być teraz z osiemnastolatkami, gdzie znowu ta dopłata wcale nie będzie duża, a wypracowujemy dobre nawyki, przyzwyczajamy młodzież do korzystania z transportu publicznego Pokazujemy, że on jest wygodny, praktyczny, bezpieczny. Musimy dbać o jego rozwój. Mieszkańcy oczekują od nas tego, żeby transport publiczny był bezpieczny, niezawodny, częsty, czyli systematyczny. I to jest przyszłość, jeśli chodzi o nasz rozwój naszego miasta.
Dziękuję bardzo. Pan Grzegorz Smoliński.
Jeżeli chodzi o transport publiczny, to bardzo dobrze zaadresowane pytanie, bo akurat 10 lat będąc radnym przemieszczałem się po naszym pięknym mieście, wtedy jeszcze tramwajów nie było, transportem autobusowym. Bardzo doceniałem ten rodzaj transportu i muszę powiedzieć, że jeżeli popatrzy się na dane statystyczne, no to wychodzi z nich, że ponad 1,5 miliona mieszkańców Polski ma dostęp do bezpłatnego transportu publicznego. Największym miastem, które chyba proponuje to rozwiązanie, jest Kalisz, czyli 102 tysiące mieszkańców. I tutaj może podajmy liczby. Jeżeli chodzi o Olsztyn, no to jest zapewne będzie około 130 milionów złotych. Kosztował nas transport publiczny, z czego no, miasto dokłada 90, zapewne ponad 90, około pewnie 93 milionów, więc tutaj wychodzi, że 30 średnio w miastach to jest około 30%, no u nas może to jest troszeczkę inaczej, ale warto byłoby rozważyć taką możliwość, że rzeczywiście, jeżeli dokładamy 90 milionów, no to i na te 37 może udałoby się znaleźć pieniądze i zachęcić mieszkańców do tego, żeby przemieszczać się bezpłatną komunikacją miejską. Jeżeli byłoby to do rozwiązania, no myślę, że tak jak tutaj mówili również przedmówcy, rozładowałoby to chociaż troszeczkę część korków, oczywiście w oparciu o również rozwój infrastruktury drogowej w naszym pięknym mieście.
Dziękuję bardzo. Pan Bartosz Grucela.
Szanowni Państwo, darmowa komunikacja miejska jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, bardzo odważnym pomysłem. Nie jestem przekonany, czy na tą chwilę my jako miasto jesteśmy do tego gotowi. Wydaje mi się, że mamy pewne rzeczy, pewne rozwiązania komunikacyjne, które możemy poprawić i możemy to zrobić tu i teraz i one są realne. I między innymi takim rzeczami realnymi my mamy zapisane w naszym programie, w którym idziemy do wyborów do Rady Miasta. Chcielibyśmy wprowadzenia tańszych biletów, trochę odpowiadając też na Państwa pytanie, tańszych biletów 15-minutowych, 15-minutowe bilety za 2 zł. To jest odpowiedź na wiele sugestii od wyborców, że właśnie, żeby w ramach miasta 15-minutowego również stworzyć tańszą taryfę biletową. Chcielibyśmy sprowadzenie biletu transportowo na sportowo, czyli darmową komunikację miejską na wydarzenia w mieście, przed meczami 100 mil, meczami AZS-u, przed wydarzeniami kulturalnymi bilet upoważniałby darmowej komunikacji na 2 godziny przed i 2 godziny po zakończonym wydarzeniu. To bardzo, na pewno jestem przekonany, zachęciłoby do skorzystania z tego transportu publicznego właśnie w takich szczytowych momentach. Chcielibyśmy rozwoju szybkiej kolei miejskiej. Miasto wybudowało, poświęciło sporo środków na wybudowanie nowych przystanków kolejowych na linii do Gutkowa, ale tam nie zatrzymują się pociągi. To możemy zrobić realnie tu i teraz we współpracy z Urzędem Marszałkowskim i ościennymi gminami.
Dziękuję bardzo. Pan Mirosław Arszczak.
Dziękuję. Moja odpowiedź zabrzmi, rozpocznie się być może zaskakująco, ponieważ nie będę w tej kadencji dążył do bezpłatnej komunikacji, ponieważ w dłuższej perspektywie są już liczne przykłady takich właśnie obserwacji, że bezpłatna komunikacja powoduje stopniowy spadek jakości tego transportu, spadek jakości taboru i wcale nie wywołuje w dłuższej perspektywie zmiany zachowań transportowych. W związku z tym szczególnie powinniśmy położyć nacisk na zwiększenie uprawnień dla tych, którzy są aktywnymi użytkownikami miasta, czyli uczniami szkół średnich. To jest grupa, która powinna otrzymać takie uprawnienia, ponieważ bardzo dobrze funkcjonuje to zwolnienie dla dzieci szkół podstawowych. Czego wymagamy w transporcie publicznym? Przede wszystkim jakości, a jakość kosztuje. Transport publiczny wymaga reorganizacji linii, zwiększenia przystanków, polepszenia, zwiększenia taboru, kupowania kolejnych nowoczesnych autobusów, ponieważ nasz tabor jest bardzo nowoczesny i mieszkańcy, użytkownicy, pasażerowie przyzwyczaili się do tego, że mogą liczyć na szybki, punktualny i wysokiej jakości transport. I to jest kierunek, w którym powinniśmy pójść i wtedy wszyscy zdamy sobie sprawę, że nawet te opłaty, o których pan redaktor powiedział, nie są szczególnie wysokie, a są na stabilnym, uzasadnionym poziomie.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, była to pierwsza część naszej debaty. W drugiej części kandydaci będą nawzajem zadawać sobie pytania. Zapraszamy na gazetaolsztyńska.pl. Oglądajcie nas, czytajcie. Nasza debata będzie miała trzy części. Naprawdę warto ją posłuchać i wyrobić sobie zdanie o tym, na którego z kandydatów oddacie Państwo głos 7 kwietnia. Panowie, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.